Więcej, szybciej. Myślę, że jeżeli się przebiegnie, każdy, kto przebiegnie, jest zwycięzcą. Trudno tu mówić o rekordach. Cieszę się, że tak dużo mamy w tym roku zawodników, że tak dużo mamy gości, że impreza się rozrasta, że mamy gości z zagranicy. Wszyscy, którzy przebiegniemy, będziemy wygranymi. Wszystkim życzę wspaniałej walki sportowej, wygrania z sobą i super efektów.
Jeszcze chwilę, panie burmistrzu, wiem tutaj od Andrzeja Puchacza, który spełnia rolę sędzia główne, sędziego głównego dzisiejszych zawodów, że już się pojawili dwaj zawodnicy afrykańscy, konkretnie Kenijczycy, ale ich wyniki są owiane tajemnicą. Specyficzna trasa tutaj dookoła Ślęży nie nastraja do tego, żebyśmy mogli tylko i wyłącznie porównywać wyniki z innymi maratonami, ale ilość osób wzrastająca od pierwszego do dzisiejszego biegu troszeczkę utrze nosa innym półmaratonom, który inspirują do pierwszego miejsca. Maraton tutaj w Sobótce jest komentowany po raz pierwszy przeze mnie, ale już mam jak najlepsze wrażenie z tego pobytu.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że ta impreza dzisiejsza szerokim, szerokim echem się rozniesie. Nie zależy nam, żeby być najlepszym miastem, ale żeby ta impreza była dobrze zorganizowana, żebyście się Państwo czuli tutaj dobrze. Trasa jest bardzo trudna, część z Państwa ją znacie. Mimo że dystans jest krótki, ale wzniesienia terenu są bardzo duże i rzeczywiście, no to rzecz.
Jeżeli mam dobre wiadomości.
아홉, 여덟, 일곱, 여섯, 다섯, 넷, 셋, 둘.
Nie blokuj na nogach, puść nogi!
Mhm. Dobra.
Dawaj, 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 dawaj! Brawo, brawo, brawo!
Zobacz.
Nie wiem, czy on biegnie dzisiaj. Ten, Antoni, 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 ten, Sante, Antex.
Ja bym do domu nie dobiegł na magnes.
No, chyba go ktoś podwiózł. Dobra, czekajcie, uwaga, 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 czekajcie, żeby nikogo nie potrąciło, to bo wtedy będzie afera.
No ale ten z wąsem tak?
Ty.
Teraz słyszałem, że ten, gdzieś tam na wirach, co nie?
Lata później.
Aha. Dobra.